Jak zrobić dobre pierwsze wrażenie? Zadbaj o tak zwaną regułę cztery razy dwadzieścia. cztery razy dwadzieścia to nic innego jak sekwencja czterech dwudziestek, która powoduje, że druga strona zaczyna nas odbierać pozytywnie. Pierwszą dwudziestką jest pierwsze dwadzieścia słów, które wypowiadasz do klienta. Warto, żeby wypowiedzieć mocno, płynnie, kładąc nacisk na akcentowanie. Drugie to pierwsze dwadzieścia sekund. Musisz te dwadzieścia słów wypowiedzieć dwadzieścia sekund, żeby nie być dla drugiej strony zbyt mozolny. Trzecie to dwadzieścia gestów. Jeżeli ktoś powie, ja pracuję w sprzedaży telefonicznej, mnie to nie dotyczy, dotyczy to Ciebie. Dotyczy to tego też, jak siedzisz, jak układasz materiały, jak kształtuje się Twój głos, a w spotkaniu bezpośrednim jak się witasz, jak układasz właśnie swoje materiały, jak siadasz, w jakiej pozycji do klienta. I czwarta dwudziestka to nic innego jak dwadzieścia centymetrów kwadratowych, czyli uśmiech. Ludzie odwzajemniają sobie uśmiech, dlatego jeżeli chcesz być postrzegany pozytywnie, zadbaj o to, aby zawsze być uśmiechniętym. Daj znać w komentarzu, co Ty robisz, żeby robić dobre pierwsze wrażenie na klientach i nie tylko. Także koniecznie obserwuj mój profil po więcej tipów.